Warto natomiast zastanowić się nad funkcją pomnika w przestrzeni symbolicznej Raciborza i podjąć bardzo ciekawe próby interpretacji. Albowiem kontekstów zaklętych w naszej śląskiej Nike, zamierzonych, przypadkowych czy nawet wewnętrznie sprzecznych, jest całe mnóstwo. Trzeba jednak wyraźnie oddzielić intencje Jana Borowczaka od tego, z czym jego pomnik się kojarzył i do jakich celów mógł zostać użyty. Wróćmy na chwilę do roku 71. W akcie erekcyjnym bezustannie podkreślano rolę lokalnych matek Polek, które przecież były Ślązaczkami, w dodatku o jasno określonej religijności katolickiej. Ale w PRL-u tych uściśleń unikano jak ognia, czyli Polka ze Śląska nie mogła być ani nazywana Ślązaczką, ani nawet być przedstawiana jako Ślązaczka. Jan Borowczak przynajmniej próbował, ale wiemy, jak to się skończyło.
Ten pomnik, który przedstawia dumną kobietę kroczącą właśnie z podniesionym czołem, z tym dzieckiem na ramieniu. On jest oczywiście piękny, on ma w sobie pewien taki element przyciągający. Natomiast on nie wyraża w pełni tego, co kryje się w sformułowaniu Matka Polka. Nie pokazuje tej roli matek Polek, Ślązaczek, tej roli, którą one spełniały. To znaczy wychowanie dzieci w duchu zasad wiary, a także patriotyzmu. Nie było rozdzielania tych dwóch elementów. To zawsze była jedność. Wiara i ewentualnie patriotyzm. Również przecież ten niemiecki patriotyzm był sprzęgnięty z wiarą. Ten pomnik tego nie wyraża, bo nie mógł tego wyrazić z przyczyn ideowych.
To nie była śląskość taka, jak ją dzisiaj rozumiemy w tym bardzo szerokim spektrum badania tego zagadnienia. Śląskość to badana jest na wielu płaszczyznach. Łatwo dopisać śląskość do czegoś w czasach komunistycznych, bo to niczemu nie przeszkadzało. To jak w myśl dowcipu towarzysza Gierka, który widząc ogromną kolejkę przed sklepem, powiedział: towarzysze, pomóc wam. Ludzie z zadowoleniem mówią: tak, pomóżcie, przywieźli ławki. Od czasów towarzysza Gierka uknuło się też powiedzenie, że jak za Gierka obiecać, to żaden grzech. No i tak samo może tutaj z tą śląskością nie było grzechem wpisać śląskość.
W tym pomniku, mimo że jest to pomnik Matki Polki, można dostrzec elementy związane z Matką Polską. Mater Polonia. Ta kobieta wyraża no właśnie dumę z przynależności do narodu polskiego. Czy jest narodem polskim, jest Polską, prawda? Dumną Polską, która nie boi się wrogów, która zapewnia bezpieczeństwo młodym Polakom. W ikonografii Chrześcijańskiej, zwłaszcza katolickiej, Matka Boska właśnie trzyma Jezusa na opuszczonej ręce. Gest wzniesienia rąk ma w sobie taki element, powiedzielibyśmy, triumfu, prawda? Jakiegoś takiego, takiej dumy, poczucia siły. Natomiast właśnie te matki Polki, Ślązaczki, one były osobami bardzo pokornymi, prawda? One na modlitwie, na klęczkach prosiły Boga i Matkę Najświętszą o pomoc, o łaski, a nie w dumnej postawie takiej właśnie wyrażającej siłę i tak dalej.
Już w tych założeniach do pomnika, w tym, o czym mówiła przewodnicząca tego komitetu, Bronisława Gomołowa, ona mówiła o tym, że to jest pomnik, który ma pokazywać, który ma symbolizować pewną walkę kobiety. A kobieta walcząca nie może być pokorna, prawda? To jest pomnik, który pokazuje taką tą cichą walkę, nazwijmy to, kobiet, które są takimi bohaterkami, których się nie dostrzega, ale to one jednak walczą, prawda? One nie ustępują, więc myślę, że to jest właściwa absolutnie postawa, jeśli chciało się pokazać kobietę walczącą.
Sama rzeźba, jej wyraz były absolutnie czymś nowym w rzeźbie polskiej i to zostało przez i krytyków, i kolegów docenione.
Drugi kontekst dotyczy roli pomnika wobec symboliki chrześcijańskiej. Matka Polka z dzieckiem jawi się niczym świecka wersja Matki Boskiej z Dzieciątkiem, zaś sama bryła pomnika i miejsce jego postawienia w naturalny sposób prowokują skojarzenia idące w stronę najsłynniejszego symbolu religijnego Raciborza, jakim od XVIII wieku jest kolumna maryjna w rynku.
Dwa pomniki kobiece, przy czym jeden wyrażający silną identyfikację katolicką, kolumna maryjna, a drugi jak gdyby sugerujący brak tej identyfikacji. I w ten sposób owo przesłanie zawarte w tym pomniku zostało okrojone, jak gdyby odarte z bardzo istotnej treści, właśnie tej treści religijnej.
Władze w Polsce na pewno denerwowało czy drażniło to, że setki tysięcy Polaków pielgrzymują do Częstochowy, setki tysięcy Polaków czy Ślązaków pielgrzymuje na Górę Świętej Anny, że w Raciborzu, w centralnym punkcie miasta, w samym sercu stoi kolumna maryjna. Mamy kościół farny pod wezwaniem Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny w Raciborzu. Mamy wreszcie tą krnąbrną parafię Ostróg, którą kieruje ksiądz Michał Jędrychowski, brat ówczesnego ministra spraw zagranicznych Stefana Jędrychowskiego, która bez przerwy w czasach największego szalejącego komunizmu w Raciborzu dumnie kroczy przez centrum do kościoła Matki Bożej. A więc jakby nie patrzeć, ta władza komunistyczna chcąca ateizować społeczeństwo wszędzie w Raciborzu spotyka się z kultem maryjnym.
Władze PRL-u Miały na względzie tworzenie nowych jakichś takich świeckich miejsc, które były istotne i które miałyby być przeciwwagą, które byłyby placami zgromadzeń, miejscem, gdzie można odbywać jakieś obchody, prawda? No tak zrobiono właśnie w Opolu przy pomniku Borowczaka i pewnie takim miejscem miał być też pomnik Matki Polki.
Symbolem miasta, jakimś takim punktem centralnym, tą osią miasta, osią świata, jak to nazywają antropolodzy, jest kolumna maryjna. Takich kolumn oczywiście jest w Europie Środkowej wiele, zwłaszcza w miastach, które leżały w monarchii habsburskiej. Niemalże w każdym znajdują się kolumny maryjne, ale tak okazałe jak w Raciborzu są rzadkie. A więc kolumna maryjna wyraża między innymi ścisły związek Raciborza z katolicyzmem.
Myślę, że też jakoś nieprzypadkowo wybrano to miejsce, bo to jest na przestrzał, mówiąc tak krótko, między statuą Matki Boskiej na rynku a Zamkiem Piastowskim.
Jeśli tutaj się zastanawiamy nad tym, czy to jest jakieś zastępcze miejsce dla kultu, to myślę, że jednak tutaj pierwszorzędną rolę odegrał fakt takiego planowania estetycznego, architektonicznego, że dlatego ten pomnik tam stanął, bo jest to po prostu pewna oś widokowa i to chyba było pierwszoplanowe, a tak jak mówię, te wszystkie inne pozostałości to się troszkę tak udały przypadkiem.
Matka Polka budująca socjalizm. To się też okazało w 1981 roku, kiedy 1 maja ksiądz Pieczka organizował na stadionie mszę świętą, a tutaj dygnitarze partyjni przyszli oddać Matce Polce hołd. Jest to ten rozdział, chociaż pierwowzór Matki Polki to jest jednak związany z Kościołem, tutaj jednak został jak przyswojony przez władze komunistyczne.
Nie wydaje mi się, żeby to było tak cynicznie wykalkulowane. Myślę, że to tak troszkę wyszło przy okazji, że tutaj zrobimy ten pomnik dlatego, że chcemy jakby teraz, żeby to była taka świecka kolumna maryjna. Myślę, że aż takiego zamiaru nie było, natomiast z całą pewnością jest to próba jakby tworzenia nowego charakteru miasta z nowymi miejscami, które są istotne symbolicznie.
Tato traktował sam ten temat osobiście i absolutnie nie myślał o zastępowaniu czy tworzeniu jakiegoś symbolu zamiast symbolu religijnego. To są sprawy oddzielne.
Mimo to widać w pomniku jeszcze jeden element, który może stanowić niemal cytat z obrazu Matki Boskiej. Splecione ręce Matki Polki zastanawiająco przypominają aureolę wokół głowy Matki Jezusa. Przypadek? Czy może sprytne przemycenie symboliki religijnej przez Jana Borowczaka?
Znając jakby postawę ideologiczną autora, to myślę, że nie, dlatego że on był człowiekiem niewierzącym do tego stopnia, że miał świecki pogrzeb. Był dość jakby mocno związany z tymi oficjalnymi czynnikami ówczesnymi władz, był członkiem partii, więc raczej on by czegoś takiego chyba nie przemycał. To znaczy, jeśli by przemycał, to raczej na zasadzie pewnej korespondencji ze sztuką europejską, prawda, z pewną tradycją sztuki. A wiadomo, że jakby no, najwięcej przedstawień macierzyństwa w sztuce dawnej to są przedstawienia Matki Boskiej z Dzieciątkiem. To jest takie modelowe przedstawienie macierzyństwa, więc w tym sensie może tak. Natomiast na pewno to nie wynikało z jakiejś chęci przemycenia ukrytych symboli przez samego autora.
Ułożenie ręki matki na pomniku też ma z drugiej strony przypominać kontury Polski, mapy Polski, to wyraźnie też widać.
Tato bardzo był związany ze swoją mamą. Miał do niej niezwykły sentyment i darzył ją niezwykłym uczuciem. W tym pomniku jest cała jego miłość, którą żywił do matki. Te najprostsze uczucia miłości, opiekuńczości, równocześnie dumy.
Jest tutaj ten element właśnie ochrony, no ale jest też właśnie ta duma, to przekonanie, przekonanie o własnej sile, o tym, że bierzemy tę siłę z nas. Tak jak Bożek mówił, nie? Siła jest w nas samych. My jesteśmy tymi, którzy tę siłę posiadają, sami z siebie, jak gdyby.
Nikt po prostu <laughs> nie widziałem, żeby kto na Śląsku czy w Niemczech, w Czechach, żeby ktokolwiek tutaj dziecko, to jest nie nasz znak opiekuńczy.
Myślę, że chodzi o wyrażenie ochrony, ochrony całkowitej.
Żadna matka tu raczej tuli tu do piersi swoje dzieci, czy jedno dziecko.
Sztuka jest od tego, żeby stwarzać nowe symbole i myślę, że w tym przypadku coś takiego ma miejsce.
Można nawet pokusić się o znalezienie wspólnej symboliki dla tak pozornie odległych epok, jakimi była II Rzesza Niemiecka i Polska Rzeczpospolita Ludowa. Bowiem czasy się zmieniały, ale zaklęte w monumentach idee bywały zastanawiająco podobne. W tym samym mieście podkreślano polskość Matką Polką, a 100 lat wcześniej wzmacniano niemieckiego ducha narodowego symbolem Germanii.
Alegoryczna postać kobieca, wyobrażająca naród.
Każdy jakby naród ma to swoje przedstawienie. Matki Germanii, Matki Polki, Matki Ślązaczki. To jest po prostu bardzo uniwersalne, ogólnoludzkie przedstawienie.
Kult Germanii no też został wymyślony w czasach Cesarstwa Niemieckiego, miał być spoiwem łączącym wszystkie państewka niemieckie, nawiązującym do triumfu militaryzmu niemieckiego, stąd dwie armaty przy pomniku raciborskim. Pomnik Matki Polki do militaryzmu polskiego nie nawiązywał, bo militaryzm przynajmniej w propagandzie komunistycznej nie był takim nośnikiem dobrym. Natomiast nawiązywał, też był takim spoiwem właśnie narodu polskiego.
Byłyby jakieś analogie. Oczywiście analogie na pewno nieuświadomione przez twórców, inicjatorów pomnika.
Pewien wzorzec postępowania jest zbieżny tym, co robiono w II Rzeszy. Taką samą rolę miał pomnik Germanii przy Placu Wolności, jaką miał rolę pomnik Matki Polki w czasach perlowskich. I tyle. Propaganda była wspólna, metody były wspólne, działania były bardzo podobne i tu tych analogii można się rzeczywiście dopatrywać.
Okazuje się, że jak to często zresztą bywa z pomnikami, czasem jest tak, że wystarczy wymienić tabliczkę czy wymienić podpis i się okazuje, że to może być pomnik całkiem czegoś innego, prawda? Tak samo wyglądający prawie, że.
Tak jak na przykład, to już tak zupełnie poza tym tematem, tak jak powiedzmy pomnik powstańców na drugim brzegu Odry, on przecież w moim przekonaniu jest jakimś powieleniem, jakimś powtórzeniem kamienia na Placu Wolności. Prawda? Jest to jakaś replika tego kamienia. A wiemy, że ten kamień na Placu Wolności był pomnikiem nazistowskim. Jest tu znowu pewnie niezamierzony, ale jednak jakaś analogia, jakiś związek.
Nie sięgałbym tak daleko, czy głaz z Placu Wolności i głaz z nad Odry jest podobny. Może służy jakoś inspiracji, ale w zasadzie chyba tylko co do geometrycznego kształtu i ciężaru, nic więcej.